To kolejna nasza katecheza poświęcona starości. Dotychczas rozmawialiśmy o charakterystyce starości pokazanej w tekście Pisma Świętego. Mówiliśmy o opisie starości, jakie autorzy tekstu Pisma Świętego nam pokazują. Myślę, że teraz przyszło, przyszedł czas na to, aby porozmawiać o wskazaniach dla ludzi starych. I myślę, że warto byłoby zatytułować to nasze dzisiejsze spotkanie, naszą dzisiejszą katechezę Czas prawdy. Dlaczego tak? Dlatego, że wielką, wielkim bogactwem ludzi starych jest ich doświadczenie. Tak zresztą jak mówiliśmy poprzednio. Ale człowiek nie może żyć tylko przeszłością. Człowiek nie może żyć rozpamiętując wydarzenia minione, bo życie porusza się, poprzestaje, idzie dalej. I to życie niesie ze sobą różnego rodzaju sprawy, wyzwania, niesie ze sobą jakieś nowe rzeczywistości. I każdy człowiek, nie tylko stary, powinien stanąć przed takimi właśnie wyzwaniami, takimi właśnie nowymi rzeczami i podjąć je. Dlaczego na to zwracam uwagę? Dlatego, że w wielu momentach ludzie, którzy już przeżyli swoje życie, ludzie starsi, podchodzą do rzeczywistości, jaka jest obecnie, w jakiej się właśnie znajdują, z pewną niechęcią, z pewnym dystansem. Są bardzo często ludźmi, którzy nie znajdują upodobania w tej rzeczywistości, w jakiej żyją. A przecież dalej żyją. A przecież prawda o człowieku jest taka, że ja stając wobec tych spraw, które, nowych spraw, które do mnie przychodzą, ja mam na te sprawy tak po Bożemu odpowiedzieć. Może posłużę się przykładem tekstu Pisma Świętego. Otóż w drugiej księdze Machabejskiej znajduje się opis męczeństwa podczas prześladowań człowieka imieniem Eleazar. To człowiek, jak zaraz usłyszymy, dość podeszły w latach. I tego człowieka Zmuszano do tego, aby przekroczył przykazania Bożego prawa, aby zgodnie z nakazem króla, który właśnie najechał jego kraj, złożył akt kultu pogańskiego. Po prostu zjadł wieprzowinę zakazaną przez prawo. To miał być właśnie ten akt kultu pogańskiego. No i Eleazar, stając wobec tej sytuacji, zachował się właśnie jako człowiek, który odpowiedział na tę sytuację, który nie zamknął się w sobie, nie uciekał w historię swoją, chociaż, jak zaraz usłyszymy, na tę historię się powołuje. Ale Eleazar żyje życiem tu i teraz. Żyje życiem, które właśnie w tej chwili postawiło przed nim jakieś wymagania. No i Eleazar tak na nie odpowiada. Mówi w ten sposób. Udawanie nie przystoi mojemu wiekowi. Wielu młodych byłoby przekonanych, że Eleazar, który już ma dziewięćdziesiąt lat, przyjął pogańskie zwyczaje. Oni to przez moje udawanie i dla ocalenia maleńkiej resztki życia przeze mnie byliby wprowadzeni w błąd. Ja zaś hańbą i wstydem okryłbym swoją starość. Jeżeli bowiem teraz uniknę ludzkiej kary, to z rąk Wszechmogącego ani żywy, ani umarły nie ucieknę. Dlatego, jeżeli mężnie teraz zakończę życie, okażę się godny swojej starości. Młodym zaś zostawię piękny przykład ochotnej i wspaniałomyślnej śmierci za godne i święte prawo. Tyle druga Księga Machabejska, rozdział szósty. Ten fragment pokazuje nam, jak Eleazar angażuje się właśnie w rzeczywistość, w której jest. Znajdujemy w Starym Testamencie także inne wskazania, na przykład w Księdze Koheleta mowa jest o tym, o królu, który no, nie za bardzo dobrze wypełnia swoje zadania. W czwartym rozdziale Księgi Koheleta, w wersecie trzynastym jest taki tekst. Lepszy młodzieniec ubogi, lecz mądry, od króla starego, ale głupiego, co już nie umie korzystać z rad.
Bardzo ciekawy ten fragment, dlatego że pokazuje nam, że człowiek, który ma dużą wiedzę, ma duże doświadczenie, no jest stary, dużo przeżył. On w dalszym ciągu potrzebuje konsultacji. On w dalszym ciągu staje przed nowością życia. W związku z tym on, ten człowiek stary, powinien pytać, powinien szukać. Lepszy jest młodzieniec mądry, który szuka mm, rozwiązania, który pyta innych, niż król stary, ale głupi, bo już pomyślał, że zjadł wszystkie rozumy, że już wszystko wie. A więc ta postawa, w której ja staję wobec prawdy dzisiaj, teraz, jest postawą, która powinna charakteryzować właśnie człowieka starego. Negatywnym przykładem takich właśnie ludzi są ci dwaj starcy wspomniani w trzynastym rozdziale Księgi Daniela, którzy oskarżają Zuzannę o to, że popełniła grzech cudzołóstwa. Podczas gdy sami właśnie ten grzech cudzołóstwa chcieli popełnić. I całe to opowiadanie pokazuje nam, że ci ludzie, stając wobec autentycznego życia, tego życia, które się w tym momencie dzieje, oni nie pomyśleli o tym, w jaki sposób to teraz rozwiązać. Oni po prostu spróbowali żyć od tak, jak ich uczucia, jak ich różnego rodzaju pomysły prowadzą. Nie odpowiadają na tę rzeczywistość, w której się znajdują dobrze. Nie stają wobec prawdy. Prawdą było, że nie wolno pożądać, a oni tego po prostu nie posłuchali. Chociaż zostali ustanowieni sędziami Izraela. Natomiast pozytywnym przykładem takiego właśnie człowieka, który dobrze odpowiedział na to wyzwanie chwili, stanął wobec prawdy, jest Nikodem.
Widzimy go trzy razy w Ewangelii Świętego Jana. Ten ostatni fragment z dziewiętnastego rozdziału mówi nam o tym, że Jan, że Nikodem uczestniczył w pogrzebie Pana Jezusa, ale dwa pierwsze fragmenty w trzecim i siódmym rozdziale pokazują nam, że Nikodem, starszy Izraela, ten, który próbował no, sądzić Izraela, nauczać Izraela, prowadzić Izraela, zasiadał w Radzie Starszych, w Sanhedrynie. Ten człowiek stanął przed Jezusem i coś mu się nie zgadzało. Nie zgadzało mu się to, że z jednej strony Jezus nie powinien, Jezus nie może być Bogiem, który przyszedł na ziemię. Nie jest możliwe, żeby według tamtych sposobów myślenia, nie jest możliwe, żeby Bóg stanął na ziemi. A jednak, jak mówi Nikodem w trzecim rozdziale, nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jak ty czynisz, gdyby Bóg nie był z nim. A więc patrzy, ma, ma swoją wiedzę, swoją historię, wie, że Bóg jest w siódmym niebie, że, że Bóg jest poza światem. Jak więc może Bóg wejść w świat? No ale czyny Jezusa pokazują, że Bóg stanął pomiędzy nami. I Nikodem jest tu właśnie dobrym przykładem człowieka, który myśli, który odpowiada na wezwania chwili, który nie ucieka w swojej, w swoim życiu od pytań, które niesie mu współczesność, które niesie mu o ta chwila. I na te pytania próbuje znaleźć odpowiedź. I w siódmym rozdziale Ewangelii Jana, kiedy Sanhedryn, Rada Starszych, próbuje znaleźć sprawy, o które można byłoby oskarżyć Jezusa, szukają pretekstu do tego, żeby Jezusa uciszyć, Nikodem pyta tychże zasiadających w Radzie Starszych ludzi: czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i nie zbada? Możemy powiedzieć, to zdanie jest zdaniem, które można by różnie zrozumieć, ale ci, którzy go słuchali, zrozumieli, o co mu chodzi. Mówią, a czy ty jesteś z Galilei? Idź, sprawdź, zobacz, zbadaj. Przecież żaden prorok nie powstał z Galilei.
To złożenie tych dwóch wypowiedzi pokazuje nam, że właśnie Nikodem, stając wobec pytania o to, kim jest Jezus, próbował odpowiedzieć, patrząc na to, co się dzieje. Nie tylko na to, jaki był dotychczasowy pomysł życia na świecie, jaki był dotychczasowy, dotychczasowa historia, w której Pan Bóg działał. No rzeczywiście, nikogo dotąd nie było, żadnego proroka z Galilei. Ale to nie znaczy, że ten prorok nie mógł przyjść. Prawda jest taka. Staje przed nami Bóg. Staje przed nami ktoś, kto czyni dzieła, które nie mógłby czynić, gdyby Bóg nie był z nim. A więc Nikodem jest tu właśnie tą osobą, która, która to widzi, która odpowiada na te wezwania współczesności. Odpowiada na to, co jest dzisiaj, teraz. Można więc powiedzieć, że Pismo Święte, ukazując nam starców, ale nie tylko, bo pewnie sprawa dotyczy także wszystkich ludzi, domaga się Pismo Święte tego, abyśmy wszyscy żyli nie przeszłością, żyli nie marzeniami, ale żebyśmy się trzymali prawdy, ale żebyśmy stali przed prawdą. I człowiek stary to człowiek, który wie o tym i potrafi w sytuacjach, w których się znajduje, potrafi zapytać o prawdę. I można by to oczywiście przenieść na nasze jakieś życie i dotknąć tego jakże częstego problemu konfliktu między ludźmi starymi a ludźmi młodymi. Starzy mówią, że nie rozumieją młodych, młodzi mówią, że nie rozumieją starych. Ale i jedni, i drudzy powinni zadać pytanie, a gdzie jest prawda? A zwłaszcza ludzie starzy powinni zadać sobie pytanie, a gdzie jest prawda? Ponieważ e, może się tak zdarzyć, że ci młodzi, ci, którzy próbują ustawiać życie jakoś lepiej, może oni mają rację, może oni trzymają się prawdy.
Jeżeli więc mówimy o starości, to trzeba nam powiedzieć o wskazaniu, które daje nam Pismo Święte, ukazuje w tych przykładach, że każdy, a zwłaszcza człowiek stary, powinien trzymać się prawdy.